I'm good, Ian Phil. Siemano Wini, siema Filip. Zaraz odpalę wszystkie czaty, to się przywitam. Tapuj live'a, tapuj, tapuj, bo zawsze pierwsze minuty live'a najważniejsze to jest tapowanie. Później to już ciul. W ogóle nie wiem, czy te tapowanie coś daje, ale każdy mówi, by tapowali, to ja też będę mówił. Nie możemy być gorsi. Ti, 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 ti. I jeszcze czacior z Twitcha. Siema Morimola, siema Wojski, witam ZB Brian, witam, witam. Zrobię też losowanie dla subskrybentów z Twitcha. Ale nie wiem kiedy oczywiście, ale wiem, że zrobię, wiem, że zrobię. Zapisuję to na listę questów. Ja już teraz sobie zrobiłem taką listę, co ja mam robić. I już zapisuję. Skin do Mac... Nie wiem, coś. Skin dla subów Twitch. Dobra. Ja jestem się zdać prawko? Gdzie jest ta O kurde, tu jest chyba już tych kartek od... O, jest. Szkoda, że nie wiadomo, jakbym przybliżył do kamery, to i tak tego nie przeczytasz. Tego. Zagówniana jakość, co nie? A nie, widać. To słowo jest najważniejsze, reszta nie ma znaczenia. Ale spokojnie. Teraz się już nie czeka półtorej miesiąca. Dopłacasz i masz szybciej. I teraz w ogóle od nowego roku szybko. Kolejne? Nie, nie wiem z kiedy to jest. To jest z 31 grudnia, to nie wiem jak uważasz, które. Mogę ci dać za różyczkę? Za pół grosza chcesz mnie dodać? Gihi, pizza. Skąd pizza? Aha, nie tam? No właśnie, dlatego tak mówiłem, że jakość kamery zbyt gówniana, żeby przeczytać. Znaczy to jest też odbicie. Gorący ziemniak! To masz dzisiaj wywalony w te rankedy. Ty. Ale czekaj, tak myślę kim. Czy lecieć tym Edgarem sobie, czy... Gromem tu nie zakręcę, wydaje mi się. Muszę przemyśleć dokładnie moją postać. Za ile ten Meeple? 25 dni? Oszaleli. To będę mógł karnet, czy nie będę mógł? Czy to jest w tym samym czasie co karnet? Za ile jest ten Apple? Pokaż co w pizzowym sklepie? Zaraz sam zobaczę. Ta, zdążę. 2 godziny będę miał. Super, super cel. Zacina. O kurwa. Tu. No musiałbym resetować kompa. Albo czekaj, może się to da zmienić. Sekundka. Ty. Opcje karty sieciowej. Kurwa, gdzie to się zmienia? Nie wiem, gdzie ja to mogę zmienić w ogóle. Wyświetl właściwości systemu, to nie to. Bo jest złe połączenie. O, zmień opcję karty sieciowej, dobra.